Hej, siemanko, z tej strony Arvelous i dzisiaj was zapraszam do odcinka kończącego konkurs na serwerze Tevia.pl. Jak widzicie, mam 54 komentarze, więc jest bardzo, bardzo fajnie. Chciałbym jeszcze pozdrowić tutaj wszystkich biorących udział w konkursie oraz życzyć powodzenia. No i tutaj zaczniemy sobie losować pierwszą osobę, a kto nią będzie, więc tutaj zaraz zobaczymy. Jak jeden gram Zielska, jakbym grał, to bym brał udział. No, czyli pewnie tutaj nie będzie grał, ja go znam. To losujemy jako następną osobę. Sylwia92814. Serdecznie Ci gratuluję, tutaj wezmę sobie twój link do kanału. Następną osobą jest, to jest następną osobą, uwaga, Pan Papita 225, level masz tak, serdecznie Ci gratuluję. I trzecią osobą jest kto? Trzecią osobą jest, no, ładuj się. Kacper Władyczynski, biorę udział w grze Kacow level 181, więc ja wam wszystkim tutaj dziękuję za wzięcie udziału w konkursie, wszystkim gratuluję. Myślę, że wam się spodobał taki konkurs. Pamiętajcie, jeżeli chcecie więcej takich konkursów, to łapeczka, komentarz, subskrypcja. No i oczekujcie na więcej. Semy zostaną przekazane w ciągu 12 godzin. Ja was zaraz tutaj napiszę do was na YouTubie. Po czym podacie mi swoje loginy, przekażę do administracji i dostaniecie na konto SM, więc ja was bardzo pozdrawiam, siemaneczko, pamiętajcie, łapeczka, subskrypcja, komentarz.